No i cześć wszystkim, z tej strony Wajserr, a my kontynuujemy kolejny odcinek z gry w Mount and Blade Warband Floris Expanded Mod Pack. Tak jest, ludziska, no i cóż. Znajdujemy się w tej pięknym królestwie, może i w sumie nie takim pięknym, ponieważ no wojny tutaj trwają. Swadia praktycznie już nie istnieje. Tutaj jest ten nasz zamek w ogóle przy morzu. Ja to, to ja tu nie wiem, co za orgie się odprawiałem, ale nieważne, nieważne. Cóż, co będziemy w tym odcinku robić? W sumie nie miałem jako takich planów na ten odcinek. Myślę, że cóż, zorganizujemy duże zapasy jedzenia, bo już praktycznie go nie mamy. Posprzedajmy te przedmioty i ruszymy na zamek Tulbuk. Mam nadzieję, że oblężenie nam się powiedzie. Mam nadzieję również, że, że nikt nas tutaj nie, nie dojedzie, tak? Dobra, my w tym czasie wspomóżmy naszego lorda, który jest to Montrewar e, z Królestwa Swadii, który do nas doszedł, ponieważ no, dureń no, zaatakował z Rumuna i teraz ma problemy, bo go okradają. E, coś jeszcze miałem powiedzieć ważnego. A, i pójdziemy do naszej stolicy, e, tutaj. E, i, i, i... Mm, pójdziemy do stolicy. A, i weźmiemy tych e, lordów, którzy chcą do nas e, się dołączyć, żeby się do nas dołączyli. Po prostu na razie zamku im nie damy, będą nam ochraniać nasze włości. I tyle. Dobra. Ludziska, ja wam zrobię tak, żeby było wygodnie. Poczekamy do dnia. To, to tu się wyprawia. Ej, przecież ja nie uciekam, Rolf. Co ty, Łysolu? Zdurniałeś coś to całkiem, czy co? No nie uciekaj, ej, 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 goń go. Montrewar, dojedziemy go, spokojnie. Jo, już ci pomagam. Tylko wiecie, Montrewar, no musisz poczekać, tak? Widzowie są ważniejsi od, ważniejsi od ciebie. Muszą dobrze widzieć pole bitwy, jak przeciwnika zmiatamy. Dobra. W takim razie ja oczywiście szarżuję, nie będę jakichś skomplikowanych taktyk robię, po prostu jak to Wajserr. Hej, ja do przodu, do przodu, lanca w przód i, i dźgamy przeciwnika, tak? A, i piszecie mi o tej tarczy, ojeju, tarczy trzeba kupić. Bo ja sobie chyba poza odcinkiem któryś tam założyłem, albo może nawet na odcinku założyłem tą sobie szabelkę, bo jest fajna, no jest fajna i ma fajny atak. Dobra, bierzemy lance. Lance. Game. Ojeju, widzę, że ma sporo konnicy, no to może nie być takie łatwe. Ale spróbujemy oczywiście jak najlepszych, jak najlepszy sposób właśnie zabijać przeciwnika. I teraz nam się udało w miarę ładnie. Weźmiemy na długi miecz, ponieważ mamy duże pole bitwy, więc możemy właśnie przeciwnika ciąć. Jednocześnie gra nam się laguje. Bang, dobra, koń mu padł. Teraz go dobijamy. O, wow. A, to są Saranidzi, jeju, on ma ten... Nie miałem te dobre jednostki. Tą kawalerię chyba... Saranidzi w tym modzie chyba mają jednak najlepszą kawalerię, muszę powiedzieć. Naprawdę jest bardzo potężna. Eee... I również bliska. Również...
W sumie nie wiem. W sumie nie wiem, ale mam ochotę nagrać jakiegoś Total War'a. Najchętniej na razie bym nagrał starego, dobrego Total War'a, czyli o nazwie Medieval Total War dwójkę, ponieważ tą grę najlepiej wspominam, naprawdę mi się fajnie w nią grało. E, więc co wy na to? Może nagramy sobie. Hm? Chcielibyście? Medawilka? Bo ja bym, ja bym mógł nagrać, tylko e, ja bym musiał sobie jeszcze jakąś jedną kampanię rozegrać poza serią, ponieważ e, dawno nie grałem, chyba grałem ostatni raz cztery lata temu w tą grę. Nie no, może trzy. E, I po prostu e, po prostu e, bym tak lami, jakbym zaczął za pierwszym razem nagrywać, więc e, jakąś kampanię zagram, może polską, czy tam cesarstwem niemieckim, jakimś takim prost, proskim, proskim, prostym królestwem na samym początku. Ale jeszcze nie wiem, jeszcze się zastanowię, czy nagrywać tą serię, bo to wszystko zależy od was, czy wy będziecie po prostu ją chcieli nagrywać. E, oglądać, Jezu, Wajserr, nagrywać, jeszcze, jeszcze, pecie. Bęk. Jak on długo tą lancę unosi, what the fuck. Bęk. No i szaszłyk się nie udał. Nie będzie świąt w tym roku, nie będzie. Dobra, chodźcie tu panowie. Giniecie wszyscy, no giniecie no. Została już sama piechota, więc... No cóż, małe. Mówi się trudno. Giniesz. Ja tym mieczykiem mi się najlepiej bije. Szybko uderza. Dobry damage. I zaraz ja umieram, uciekam stąd. Oj, dobra, teraz mam już wystarczający powód, dlaczego powinienem mieć tarczę. Teraz mam wystarczający powód. Jeszcze mam oszczep w... No niemalże... Nie. Teraz mamy w ryju nasz... Oszczep mamy w ryju. I przebija nam jednocześnie pachy. To jest dziwne, ale... Takie rzeczy tylko w Mount and Blade'zie, tak? Dobra. Ten strzela w ziemię, jełop. Ja nie wiem. Nie wiem, co tu się odpowiedzia na tym polu bitwy, ale wygrywamy, to dobrze. Wow. Trafi mnie ktoś strzałą i po mnie. Bęk. Bęk. Bęk? Oj, nie trafiłem. No niestety, no zdarza się, tak? Zdarza się nawet i mistrzom, tak? No. Dobra, dwójki. To, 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 to już tutaj wiecie. Dobra, no to trzeba tarczę wziąć. Chyba że weźmiemy na razie jakąś pierwszą lepszą tarczę. Tak, weźmiemy jakąś pierwszą lepszą tarczę od przeciwnika, bo e, na razie nie chcę pieniędzy wydawać, bo i tak mamy strasznie ogromne podatki za armię, więc... Więc cóż. No dobra, dobra, wygrana. Nieźle, nieźle panowie. G G. To ja się może napiję, co?
Dobrze. Dziewięciu nam zginęło. Ehm. O, dziwo, sojusznik ma bardzo niskie straty, wręcz niższe ode mnie. No, jestem zniesmaczony tym faktem. No, ale mówi się trudno, tak? Ważne, że zabiliśmy przeciwnika. Ostatni został, dobra. Czas wypełnić kazanie. Wy wszyscy tu stójcie. Słuchaj się mnie, lordzie, bo jestem królem i no i stój tu. To będzie pojedynek jeden na jeden. Kto wygra, proszę państwa? Książę Wajserr pierwszy czy jakiś noob? Bang. Czas na pojedynek. Bang. Ej, proszę bardzo. O, to, to. Niech ginie za to. Niech ginie, nawet jego kuń nie ginie. Ja, ja mu kunia nawet zabiję, o. Jeszcze bym go wykastrował, jakbym miał taką możliwość. Dobra. Dobrze ci tu widzieć, książę Wajserr pierwszy. To była dobra walka. Nie ma to jak radość ze zwycięstwa, co? A i pewnie. I panie! Z tego, że mnie wyzywasz od psa, jesteś Rumunem, jesteś w żółtym królestwie, to zostajesz moim jeńcem. Dobra, niech będą te chłopki. <laughs> Chociaż nie, nie biorę żadnych chłopek, bo to, to, to są drogie rzeczy, a my i tak duże podatki płacimy. To są same dupne tarcze, szczerze mówiąc. Ale to jest dużo warte. Nie, dobra, to już kupię sobie tą tarczę jakąś. Już u handlarza znajdę w lepszym stanie i niewiele droższy. O, proszę. Proszę bardzo, znajdujemy pierwszy raz sronieckie kamienie. Te ogólnie sronieckie kamienie, z racji tego, że leżą u cyganów, no to dają ci plus dwa do cyganności, ale również daje taką umiejkę plus pięć do, do, do brudactwa, do brudu, no i plus osiem dla, dla twoich dziwek, plus po prostu plus osiem do niższych kosztów w miejscowym burdelu. Taki rabacik. Te kamienie, no, mogą mi się przydać. Nie patrzcie na to, że są warte jeden denar. To jest taka przepustka niczym bilet w autobusie do burdelu po prostu, tak? Dobra. Kontynuujemy. Po prostu kontynuujemy. Mamy lepsze relacje z naszym lordem. E, dobra, trzeba szybko zajść do jakiejś wioski, bo byle jakie jedzenie kupić, bo zaraz mi będą uciekać z oddziału. Pójdziemy do tej wagierskiej, mamy blisko, bo ta jest oczywiście splądrowana. E, tylko jeszcze... <coughs> jeszcze tylko rozdajmy tutaj oświadczenie. Kurde, ile my płacimy? Ja pierdzielę, to, to mi się nie podoba. Chyba jednak będziemy musieli jakiś garnizon zostawić w zamku nowo zajętym. Wiesz, jeszcze nie wiadomo, czy w ogóle zajmiemy. Widzicie, jak jestem pewny siebie? Kurde. Pewność oda. W ogóle morale już mamy właśnie tylko wysokie. E, szybciutko, szybciutko lecimy po, po jedzenie, bo to nie ma co. Lecimy po jedzenie, później lecimy do Ichamur, e, kupujemy jakąś tarczę i do zamku Rindar lecimy.
e, nowych lordów zatrudnić do naszego królestwa. Dobra, kup zapasy od chłopów, no coś tu mają. Dobra, ja wam dam te ubrania. Nie wiem, co z nimi zrobicie. Dobra, wieprzowina też nie już będzie, przynajmniej na aż kilka dni starczy. sześćset trzydzieści denarów, czy ich pogięło? Czy wy mnie nie lubicie? Czy ja mam wioski w ogóle plądruję, plądruję, że wy mnie... Że wy mi każecie takie płacić holendarne wysokie sumy za wieprzowinę, która się zepsuje po kilku dniach? Ja nie wiem, przecież ja im ani jednej wioski nie plądrowałem. Tamta się nie liczy. No, ta się nie liczy. W ogóle nie, nie. Dobra. Nieważne. Wrócimy jeszcze do tej wioski. Edwin, chłopie, czemu ty mnie nie lubisz? I Nizar. Czemu oni mnie nie lubią? Jezu, Haszuska jeszcze uciekła. No to super. Proszę bardzo, ser z Podlaski, zawsze na topce. Dobra, sprzedam wam to, bo to jest bezwartościowe śmieci i nic za to w mieście nie dostanę. Dobra, więcej wam nie dam. <clears throat> Mm, dobra, ym, dobra, mamy po drodze Ihamur. Teraz pytanie, czy... Tak, lecimy do Ihamur, bo musimy wziąć no trochę jedzenia. Jakby nie patrzeć. dwieście czterdzieści pięć ludzi mamy, no troszeczkę sporo i dlatego płacimy takie podatki, no i w większości są tutaj najemnicy też, więc... No troszeczkę lipa. Kurde, ten zamek się boję, bo on tak leży w, na środku praktycznie wagierów. Mogą być z tych stron, z trzech stron najazdy. W sumie niekoniecznie mi się podoba. Bo tu jest jakieś jedzenie? Wow, mało jedzenia. Oni wieprzowinę już... Dobra, myślałem, że już zjedli. Myślałem, że... Te gnoje już mi zjedli wieprzowinę tak szybko. To było smutne. Dobra, i Hamur. Dzień dobry. A, dobrze, dobrze. Pozwalam wam niszczyć tą karawanę. Um, mm, mm, mm. Rynek, handlarz towarami. A tu coś jest. No, w sumie niewiele tego jest, ale zawsze coś. Dobra, ja wam dam za to to. No jeszcze denary otrzymam. Czy to nie jest piękne? To jest wspaniałe wręcz. tysiąc pięćset denarów jeszcze dostaję. No i takie coś to ja rozumiem. E, jeszcze zejdziemy na tawernę, zobaczymy, czy są tutaj jakieś N P C ciekawe. Skald, pośredni... O, o, no i proszę bardzo. No i się trochę wzbogacimy, proszę bardzo, kurde, no i... Czy to nie jest piękne? Wystarczy tylko spotkać, wystarczy mieć tylko dużo więźniów i pośrednika okupów. No a za nich pewnie jeszcze dostanę jakiś okup, więc jest dobrze. Mamy trzydzieści siedem tysięcy denarów. Nam troszeczkę zdecydowanie starczy na opłacenie jednostek. Dobra, ale tyle jedzenia nam nie wystarczy niestety. Ale możemy sobie rozdać doświadczenie, proszę bardzo.
E, Okej. Dobrze. Czy to wszystko? Teraz pytanie. O, jeszcze korzystając z okazji pójdziemy do koczowiska bandytów. Co tu się odpierdziela za maniana, pytam. No nie. Czy wy to widzicie do jasnej anielki dupy węża e, zgniłej dżdżownicy? Czy, Flori, czy Floris ma obecnie czterystu siedemdziesięciu pięciu ludzi, czy e, mi już się gówno na oczy rzuciło i ja już ślepnę pomału, bo, bo chyba tutaj zaraz padnę z krzesła i rozwalę sobie głowę. I, i nie wiem, co mam o tym sądzić, wiecie. Dobra, wspomóżmy mu i zaraz zobaczymy, jak ta sytuacja wygląda. Ale tu chyba, jeżeli tak jest, no to Floris... Floris, jeżeli masz tylu ludzi, to to, to po prostu już plus trzysta do zajebistości masz ode mnie. A gdy ktoś dostaje zajebistość od Wajserra, to po prostu... No po prostu to, to, to już jest zajebisty i świeci aureorą złotą niczym, no, no, no nie wiem, no lepiej świeci aureoro, aureorą niż, nie wiem, no... No nie wiem, wypucowany kask jakiegoś żołnierza czy coś, no. No, no jest pięknie, no, trzeba popić, zaraz, zaraz sprawdzimy, tylko ja popiję. No po prostu, to trzeba popić, trzeba sprawdzić, trzeba sprawdzić, jak tutaj sytuacja wygląda. Bo, bo ja tu chyba, ja tu zaraz padnę na zawał, tak, jeżeli on ma tyle ludzi, bo przecież teraz, jeżeli tak będzie, to przecież będziemy rozpieprzać każdemu na swojej drodze. Zaraz, zaraz zobaczymy. Spokojnie, spokojnie, Je-, jeszcze nie czas na podnie, też nie. No i mamy niekorzystny teren. W sumie niedobrze. I się gra przecina. Dużo jednostek na polu bitwy. W sumie mogłem zmniejszyć te bitwy, bo mam na <laughs> największym poziomie, jaki tylko są, e, ale <laughs> i grafikę na wysokiej. No ale nie, nie. Lubię mieć, gdy gra, gra jest ładna. Mamy niekorzystny teren niestety. Ja zrobię jacyś koczownicy, kergitcy, więc to to... Oni padają właśnie na strzała. No góra na dwa, tak. Co za gówienko leci spod konia. Co to ma być? Co to, co? Co to zoo jest? To nie jest to. To jest walka. To jest pole bitwy. Fajne mają lance. Kurczę, właśnie tego typu lance mi się w tej grze podobają, że jakieś mają chorągwie na końcu. Strasznie to klimatycznie wygląda. W podstawowym Mount and Blade'zie chyba nie ma czegoś takiego. Patrzcie, no gówno leci spod konia. Ja nie wiem, ja nie wiem, co się dzieje. Oj, żeś ty, Jezus, ty. Oj, jeju, ile tu się rzuciło, no. Dobra, czas na kosę. Bęk.
Bang. Bang. Ta kosa jest mało skuteczna, muszę powiedzieć. Ta będzie skuteczniejsza. Ej, niektórzy mają fajną tarczę, widzę. O, tą tarczę miałem w Nowej Ojczyźnie. Panowie. Przypominają mi się stare, dobre czasy. W sumie nie takie stare. Nowa Ojczyzna, nie wiem, z rok temu była nagrywana. W sumie nie wiem, nawet mniej chyba. Mniej, bo Floris Mod zaczął się chyba trzy miesiące temu. Nowa Ojczyzna, może cztery miesiące temu Floris Mod. Nowa Ojczyzna gdzieś sześć miesięcy, myślę, że chyba ma ostatni odcinek. Może troszkę więcej. No, Nowa Ojczyzna też na sp- swój sposób była fajna, ale musiałem tą serię przerwać, ponieważ mm, ja wolę gry bardziej klimatyczniejsze, tak bliska? Lubię, gdy, nie wiem, coś się odpierdziela, jakaś miana w modzie, gdzie gołe baby biegają z cyckami czy coś, ale bez przesady, tak? Będę chciał jeść gołą babę z cyckami, to sobie wejdę na pewne strony i będzie spoko, a nie w grze, tak? Bo jeszcze muszę cenzurować i więcej montażu. Tak się nie bawimy. No i niepełnoletni oglądają. No i co? I co? No nie jest fajne. Dobra, bęk. Dobra, padł. Pies stepu. O, widzę, że zostali ładnie nazwani w tej grze. O, panie, chodź tu, bo jak cię tu świsnę. No i oczywiście. Oczywiście muszę nie trafić z lance, bo jakby to było. Bo sporo, to chyba bandyci tyle mieli ludzie, a nie Floris. Hmm. No to, to możemy... Zresztą nie, nie zdupimy tego, bo oni są słabi. I tutaj właśnie na jeden taki celny strzał i właśnie, widzicie, padają. Oni w ogóle sami się po, podchodzą pod miecz, więc to nie wiem. Chyba są jakieś niewypały. Nie mam pojęcia. Tylko że oni mają szybkie konie, to jest taki minus. A, żeś spadł. Panie. Już tu jakieś straty mamy, no to to jest niefajne. Ale jeżeli Floris ma tylu ludzi, to ja po prostu, ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem. Że Floris może mnie zastąpić jako króla. What the fuck. To chyba nie, to chyba wrogowie tylko mieli. Tylko po prostu się kolory pobagowały. No cóż, to troszeczkę długa będzie ta bitwa, no ale no co? Co zrobisz? Bęk. Marcie Polo. W sumie nie, nawet nie wiem, co to znaczy, ale gdzieś tą kiedyś nazwę chyba słyszałem. Gdzieś pewnie gówno włoskie, czy... Sorry, sorry, w ogóle dzisiaj mam głupkowaty humor, więc nie słuchajcie mnie. No, oni już uciekają, dobrze. Albo chyba mój uciekł. Był, no, wyglądał na rycerza w każdym razie. Jak to mój uciekł, to po prostu... Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co mam wtedy sądzić o swojej armii. Widziałem, mówię, oni sami się pod miecz podbijają. Dobra, panowie, to już chyba... Chyba wygramy to jednak. Chyba to wygramy.
Gdzie jest ktoś jeszcze? Kto, kto tu taki cwaniak? Jesteście tacy cwaniacy? To mówi Tiger Bonzo, czy jak mu tam? Ja nie wiem, nie oglądam go, bo... Bo, bo to trochę taki gościu z autyzmem. Taki nie, niepełnosprytny, mogę powiedzieć. Dobra. Ja może popiję, bo to, to, to trzeba się przygotować. Jeżeli ma tyle, to, to trzeba się lepiej psy- przygotować psychicznie, bo to, to łatwo nie ma. Nie ma tak łatwo w życiu średniowiecznym w Mount and Blade. Nie ma. Nie, mm, nie, nul, nie, nie, zero. A, zajebiste. No o, proszę bardzo, ja mam zerowe straty i tak powinno być zawsze. Floris tam mu zginęło siedmiu, sześciu raniono. No i wróg oczywiście nie żyje. Jeszcze dziewięciu zostało, no. Ach, pierdziele, no te niedobitki. Czy one nie mają robić co za swoje życie? Są w jakimś lesie, sosny rosną, mogliby zbierać jakiegoś grzyba borowiaka, czy... Borowik? Borowiak? Nie wiem. Nie wiem, nie znam się na grzybach. Znaczy, w sumie, dobra, nieważne. Nieważne. Dobra, panie, ty padasz, pan. To jest mój frag. O, nice. Well, ludziska, grałem sobie dzisiaj w skilla. W tą, w tą grę F P S internetową, nie? No i sobie gram na pewnym trybie. Oczywiście jak zawsze pierwsze miejsce w tabeli mam. I oczywiście jakiś typior mnie przezywa od hakera. Wiecie, jak ja się czuję źle, to to jest... To, to jest gorzej niż dostać list od dziewczyny, mówię ludziska. Grasz sobie, próbujesz z całych swoich sił mieć pierwsze miejsce w tabeli na końcu bitwy. Vice hacker. I co mam wtedy zrobić? No, piszę wtedy fuck you pussy. I, i, i co? Taki gość albo się zamyka, albo dalej chce się wyzywać. Niestety nie ma tam czatu głosowego, bo był tam czat głosowy, to ojej. To, to, to. Lepiej nie gadać. O panie, żeż ty, żeż tu naspamował jednostkami. Kurde, no my płacimy duże podatki, ja bym wziął kogoś tutaj. Na przykład taką C pięć. C pięć jak najbardziej, to to bez dwóch zdań. H cztery, oni też są dobre, dobrzy. dobrzy. Wezmę tych więźniów, później sprzedamy. Zobaczmy na razie po klasach jednostek. Reszta to taka lipa trochę. Trochę taka bardzo lipa nawet mogę powiedzieć. Dobra, to nie będę brał więcej, bo szkoda mi pieniędzy. Łupy bezwartościowe praktycznie.
Dobra. Sied... What? What the... What? Ludziska, jest mi teraz smutno. Normalnie to to... Ja nie wiem, to to... Normalnie teraz jest mi smutno w tym momencie, że lordowie mają więcej ludzi. Ten ma siedemset trzydzieści pięć, ten ma czterysta osiem. Normalnie poczułem się, jakbym miał mniejszego, nieważne. No ale normalnie... No, no nie wiem, no, ja, ja nie wiem co ja w tym wypadku. Czy mam iść się wiesz, wieszać na, na, na tym drzewie? Czy, czy ja mam iść, no nie wiem, no na szubienicę? No ja nie wiem, co ja w tym momencie robić, no. Toż, to już jest jakaś porażka, no. Nawet głupi Bunduk, gdzie chyba w Mount and Blade normalnym padał jako jeden z pierwszych na polu bitwy i żarł gówna wrogów, to tu ma czterystu sześciu ludzi. Are you fucking kidding me, game? Nie wiem, nie wiem co, nie wiem. Nie, nie, ja, ja, ja stąd idę, tu nie lubię tych moich lordów. Zaraz wywalimy Florisa i Bunduka, bo się czuję zgorszony, bo się czuję teraz jako jeden ze słabszych królów w ogóle w Kladii i oni mi zagrażają mojej pozycji, więc zaraz lecimy do zamku Rindar, wywalimy ich ze swojego królestwa, bo, bo nie, bo nie będę trzymał takich, tak? Nie będą mieć więcej ludzi od książę Wajsera pierwszego, nie ma tak. Dobra, idź tam sobie do tego zamku, ja się napiję, bo to jest, to jest stresujące, tak? To jest bardzo stresujące. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Coś się z Rodokami relacje pogarszają. Coś się pogarszają. A, w ogóle jak tutaj mapa polityczna wygląda? Eee, Rumuny tutaj... O, Rumuny dostają od Rodoków, to dobrze, nie lubię Rumunów. Tylko tutaj Rumuni tutaj za bardzo... No nie wiem, no dobra, Rodokowie są jednak za silni, jakby nas zaatakowali, to byśmy dostali w pieprz, a mamy z nimi wojnę zresztą, więc... To jest niefajne. To jest bardzo niefajne. To jest wręcz... No to jest stresujące, jakby nie patrzeć. Dobra, pójdźmy do tej wioski. Jakieś jedzenie chcemy. Jedzenie, coś, ktoś coś ma. Ochotnicy też mogą być. Worek ze zbożem. Hm. Oj, patrzcie, tu płacę przynajmniej dwadzieścia jeden dinarów. A u takiego wagiera ja bym zapłacił lekko ze sto dwadzieścia dinarów. Widzicie, to, to, to jest chamstwo. To jest chamstwo. Ale tutaj wieśniacy wiedzą. Jakby sprzedali za ponad sto dinarów głupi worek ze zbożem, to to, to by... No, no, to by jedli kamienie, tak? Jedliby kamienie. No, a tu proszę, dwadzieścia jeden dinarów. Tu jest dobrze, tak? No bo to, to się nie ma co się dziwić, to przecież wielkie imperialne księstwo Gryfa to jest bogate królestwo i nie potrzebujemy po drogich cenach sprzedawać e, przedmiotów, bo jesteśmy bogaci, tak? Dobra, zatrudnimy tych innych lor lordów e, i mam nadzieję, że oni też nie będą mieli więcej ludzi ode mnie, bo to będzie smutne.
Dobra, ciebie bierzemy. Witam cię. E, z pięści w łeb dostajesz. E, to jest taka przysięga, każdy... A rudy to to chyba dziesięć razy dostanie teraz, uwaga, bo, bo to ogólnie takie są zasady. Jeżeli ktoś się, chce się dołączyć do tego księstwa, e, no to, to musi dostać w łeb, tak? Tacy normalnie dostają po jeden raz w łeb, e, rudzi dostają tak po dziesięć właśnie w łeb, a murzyn no to tak już z racji tego, że oni są chudzi i muszą banany zbierać, nie mają nic do jedzenia, tak z pięć razy, tak? Rudzi ogólnie, no. Cześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No Rudy nie przejęty. Rudy już jest przyzwyczajony, tak, do takich rzeczy. Rudzi są przyzwyczajeni do takich. E, Borja, masz coś, coś może jakieś pomysły? Ktoś się pokłócił. Alan z y, Florisem. O, Floris to, to Alan, to by cię zmiażdżył. No to... Dobrze. Trzeba pogodzić naszych panów e, w królestwie, bo w księstwie. E, jaki mamy raport? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. No czy, czy to jest piękne? No to Floris śmieci, bum, to kurde zabrali mi. To, to oni mi chyba ukradli t-, tych ludzi. Ja powinienem mieć, mieć tyle. Ale za, o właśnie, musimy ich wywalić z królestwa. Borja, musimy wywalić dwóch e, tych. Dwóch musimy wywalić. Bunduka wywalamy i Florisa tylko. Gdzie to jest? Kurde, nie widzę. Ja pierdzielę, no jak ja mam ich wywalić? Ja jestem, bo ja jestem zniesmaczony, tak? Ja mam ochotę się schować do tego kufra, zamknąć się i nie wychodzić z niego. Ale trzeba, trzeba przynajmniej udać, trzeba udawać odważnego. Dobra, lecimy w takim razie na zamek Tulbuk. Tylko mało jedzenia mamy. E, z Kergitami się bijemy dalej, czy nie? Bo już, bo już, ja już w ogóle nie pamiętam. A, bijemy się. Hmm. No, Kergici może będą chcieli rozejm, nie wiadomo. Dobra, nie, to, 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 to w tym w kolejnym odcinku zrobimy oblężenie, bo ja, ja tu jestem zniesmaczony. Ja nie wiem, no jeden ma czterysta osiem ludzi, ten ma siedemset z dupy. Ja nie wiem, oni musieli chyba całe, wszystkie wioski w tej Koloradii zgwałcić, żeby mieć tu ludzi, bo jeszcze tak doświadczonych. Nie, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co ja o tym myśleć. Ręce idą w dół. O dziwo nie w kierunku krocza, o dziwo nie w kierunku krocza, tylko na kolanka, tak? Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, nie myślmy już o takich rzeczach, tak? Dobra. Czy to wszystko? Czy to na pewno wszystko? Hmm. Podrapałem się po głowie i myślę, czy to wszystko. Coś miałem chyba zrobić jeszcze ważnego. Kupy nie, nie, kupę już zrobiłem przed odcinkiem, ale...
Nie wiem. Dobra, dobra. Jeżeli film wam się podobał, zapraszam do komentowania, pisania porad na temat serii, co wam się podobało, co wam się nie podobało. E, sugestii i tak dalej. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w Mount and Blade Warband Floris Expanded Modpack. Do widzenia. Pa, żegnajcie. Drzwi się zamykają. Okna uchylajcie. Cześć.